Witam serdecznie. Mariusz Szpakowski. <laughs> Filipiny. Rajskie życie w kurniku. Życie na filipińskiej prowincji. Kawa. Siedzę sobie tak, piję kawę i myślę o różnych rzeczach. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających, którzy lajkują nam. Kota mamy. Przywlekł się jakiś, którzy... Co jest kotek? Zobaczcie. Zostawiają komentarze. Wszystkich pozdrawiamy, nie? No, z kotami zaczynam gadać. Za dużo słońca. Za dużo. Karol mnie obudził z Panglao. Wybrał godzinę moją do spania. Z... Zadzwonił, jak pytał się o jakiś program do edytowania filmu. A w ogóle, słuchajcie, obudziłem się i Oliver leży naprzeciwko mnie i zaczyna mnie tak przytulać, dotykać po nosku, tak obejmował mnie za szyję, nie? I tak mm, się uśmiecha, tak, i nóżkę założył, taki, taki przytulacha, taki, nie? I tylko się otworzył, i to tak, nie wiem, to trwało gdzieś z, z dziesięć minut, nie? Po tym wybudzeniu od Karola. I nagle Danika otworzyła drzwi, weszła do pokoju, to już, już od razu rękę na mój nos odepchnął mnie, nie? I do mamy. Co tam się dzieje? Proszę bardzo, gości mamy. Oliver, siadaj tu.
Cleaning floor?
No, here.
Is more clean, cleaner floor.
<laughs> Oli, siadaj. No.
A, nie wolno, nie wolno.
Nie, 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 uważaj, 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 uważaj.
Siadania, siadania, siadania.
No.
Siadaj.
Patrz, jaką pogodę mam. Ty, a ten motor to może tam postaw pod tym. Tak, ja już po uśmiechu widziałem u Olivera, że na deszcz chce iść. Czekajcie. Widzę, widzę. No, popatrz, popatrz, jak kombinuje. <laughs> Piwko pijemy. Karolek, mów, mów jak na Filipinach ci się podoba.
Pięknie. The best.
Pięknie. Ale wolałbyś tu mieszkać czy w Polsce?
Wolałbym tutaj mieszkać.
Mieszkasz osiem lat już, nie? Tyle co ja. Bo my żeśmy się uda- poznaliśmy się u Damiana?
No, pewnie. Siquijor, no.
Na Siquijor, nie? A Siquijor ci się podoba, czy nie?
Takie fajne, małe, turystyczne miejsce, nie?
Ale żeby tam mieszkać...
No wiesz, ja długo nie mieszkałem, byłem tam miesiąc, no to nie mam obrazu, jak można mieszkać na Siquijor.
Co? Ja trzy lata mieszkałem. Trzy lata to jest za dużo. Za długo. No. Oliver!
Chodź tu.
Nie.
A twoja mówi po polsku, co?
Tak jak po ja po angielsku. <laughs>
No to co umiesz po polsku? Rozumiesz, co mówię do ciebie teraz, czy nie?
What?
You understand?
Nie rozumiem.
Nie? Nie rozumiem, ale powiedziała nie rozumiem. What words you know in Polish?
Ah.
Mała, tak?
Mała, mała.
Mała, chodź tu. <laughs> Tak?
Just a little bit.
Ale chodź, ja to słyszę, jak mówi do małej, chodź, nie wolno, nie?
Chodź tutaj, nie wolno.
Co tam jeszcze?
It's okay to bibi, nie wolno.
Ty mój ponczusiu? Też mówi?
A no nie.
Nie.
Do niej tak nie mówi. Do mnie też.
Ali!
Oliver, come, come baby here. You have friend.
No.
Yeah, play.
It's already wet.
She like to play because they similar, you know, age, like.
Ah, yeah. Come here, everybody.
No.
Careful.
A jak żeśmy siedzieli w samochodzie, to zadzwoniłem, to jak zobaczył tą małą, to od razu o, już, tar, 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 żeby jechać stąd, nie?
No widziałem, widziałem. A, ja widziałem, widziałem jak machał, nie?
Żeby Vanessę, za... żeby Vanessę w szkole zostawić. <laughs> No.
Ja ci powiem tak, że spotykamy, wiesz, z Charity Metkowo, nie? To wiesz, mała, ma, ona ma wielki fan, żeby się bawić z dziećmi, nie?
No.
Yy, no, no tutaj nie ma nikogo, nie?
Nie ma. Ty nie masz tam sąsiadów, znaczy masz, ale masz tam małe dzieci, czy nie?
No ale nie, no to...
Tam jest...
Ja mam takich sąsiadów, że ja ich prawie, wiesz, nie widzę.
Masz takich sąsiadów, jak ja mam tu. Czyli po prostu nie utrzy...
No, no nawet trochę dalej, nie?
ale że nie utrzymujecie jakichś tam bliskich więzi.
Nie, my się, my się widzimy, się pozdrawiamy, ale...
Nie wcho... Ale nie wchodzą ci do domu i po lodówkach nie grzebią.
Nie, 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 nie. Aż, aż tak zażyłych stosunków nie mamy, nie?
<laughs> No.
Mamy dobre relacje, bo mówię, za każdym razem tacy dobrzy sąsiedzi, ale wiesz, każdy żyje swoim życiem, nie?
No, she's playing water.
Listen, would you like to live here or in Poland?
Better in Poland.
Because I can work there.
Yeah? But, but it's cold sometimes in the winter time.
Yeah.
Super cold.
But it's okay.
Yeah? Karol ma zamiar teraz jechać do Polski. Zabrać rodzinę, tak? Kiedy jedziesz?
No, <laughs> nie mamy terminu. Musimy ślub wziąć, załatwić wizę i kupić bilety.
A patrzyłeś bilety?
Tak.
Ile?
Chodź.
dziesięć tysięcy polskich złotych.
Chodź.
Na dwie osoby, bo mała nie jest liczona.
Trzy. Jest.
Jest liczona?
Jest. Do Manili chcieliśmy lecieć i też jest liczona.
Tak?
Drobna kwota jest.
Ja myślałem, że jak jest małe dziecko tam chyba do dwóch lat, to nie liczone.
No i jest określenie, że jest na kolanach, ale za bilet musi zapłacić.
A, no to, no to cudownie.
To jest dla mnie paradoks, nie?
Bo to...
Na promach nie ma czegoś takiego, wiesz, kupujesz dwa dorosłe bilety, dziecko jest na rękach.
Trzeba liczyć chyba trzy i pół tysiąca złotych za osobę, nie?
Ale to mówię w dwie strony, nie? Zobaczymy, może kupimy na razie tylko w jedną. <laughs>
No ja w sumie też mógłbym kupić w jednym. Ale co ja w tej Polsce będę robił?
No to co umiesz?
Na hamaku się bujał.
No wiesz, jak...
<laughs>
No ja ci powiem tak, jak masz finansowanie tutaj, no to, to nie masz potrzeby jechać do Polski, ani, ani do Londynu, do Anglii.
No już tam na pewno nikt nie patrzyłby moich vlogów z Polski, to już na bank. Chyba może na początku tylko, wiesz. Proszę bardzo, prysznic. <laughs> Dzieciaki mają basen. <laughs> Niedawno jakoś teraz chłopak na Palawanie, Polak, utonął. Z tego co tam czytałem i Karol mi powiedział, to popłynęli na jakiś spot z łódką, czy jakieś tam miejsce do snurklowania. No i potem po tym snurklowaniu kapitan łódki zamiast policzyć wszystkich, bo taki, taka jest procedura, że po prostu liczy głowy, ile osób weszło do wody, ile wyszło, to nie policzył. Popłynęli na inny spot, potem jakiś tam jeszcze wrócili na bazę. Się okazało, że chłopak zaginął. trzydzieści chyba jeden lat, Polak, bardzo taki wysportowany, przystojny facet. I następnego go, dnia go znaleźli. No już utopił się, nie? I teraz chyba ten kapitan, z tego co wiem, ma ponieść jakieś konsekwencje. Chyba do trzydziestu lat więzienia mu e, grozi za to, co tam się stało na tej łódce, że nie policzył, nie? I propos snurklowania chciałem was przestrzec. Przed snurklowaniem chodzi o to, że Kiedyś pojawiły się, są jeszcze te maski na pełną twarz. Zaraz się wiem, znajdą osoby, które powiedzą: Mariusz, to nieprawda. Nie, to jest prawda. Te maski na pełną twarz, jak snorklujecie, bardzo łatwo blackout mieć, nie? Bo tym powietrzem, yy, które wydychacie, wdychacie z powrotem. No. Jeżeli po prostu dłużej zostaniesz pod tą wodą, to grozi ci blackout, utrata przytomności. Jak nie masz nikogo wokół, to się po prostu utopisz. My jak robiliśmy te kursy nurkowe, no to w Dive Shopie Michał nas przestrzegał przed tym. I ja was też przestrzegam, żeby po prostu nie używać tego. To jakiś chińskie gówno wynalazek. Chińczycy to po prostu kochają i ten, ale no zdarzały się przypadki blackoutów, nie? Drugie, te freediving też jest bardzo niebezpieczne, nie? Dużo osób po prostu idzie pod wodę, sami schodzą i, i robią freediving, chcą tam głębiej zejść i tak dalej. Nigdy tego sam nie róbcie sami, nie? Musicie mieć jakiegoś buddy, jakiegoś kogoś, kto was po prostu wyciągnie z wody i wam pomoże. Te pierwsze minuty są krytyczne, nie? Te pierwsze trzy minuty. Tak, w wodzie też można robić rescue, też można robić. Są procedury, nie, nie, masażu serca oczywiście nie zrobisz, jak wyciągasz taką osobę, no bo w wodzie jesteś, ale możesz cały czas powietrze podawać, nie? Eee, więc my jak robiliśmy rescue, to po prostu uczysz się, jak to robić, nie? Żeby po prostu co chwilę podawać, dmuchać w płuca, nie? Powietrze. Także chciałem przestrzec, uważajcie, jak jesteście na Filipinach z freedivingiem. Może być niebezpieczne, wbrew pozorom. I snurklowaniem, nie? Wydaje się, że jest wszystko ok. Ja nie wiem, co tam się do końca wydarzyło, bo to dla mnie jest wszystko, słuchajcie, dziwne. Może po prostu chłopak zszedł głębiej, czy no po prostu wstrzymał na dłużej powietrze i, i doznał blackoutu, bo chodzi o to, że tu na Filipinach ta woda jest tak słona, że jak się położycie na wodzie i zwyczajnie, spokojnie sobie oddychacie, to nie jesteście w stanie iść pod wodę. Po prostu utrzymujesz się na powierzchni, nie? Po prostu trzeba się ładnie wyprostować, nie zgięty, tylko wyprostować. Szybciej troszeczkę powietrze nabierać, a wolniej wypuszczać i pod wodę nie pójdziecie i to tyle wystarczy.
Tyle i aż tyle. No, jakbyście kiedyś znaleźli się w takiej sytuacji, że w wodzie zostaniecie sami, a macie daleko do brzegu. Po prostu oddychać spokojnie, bez paniki. W ogóle panika to najgorsze, co możecie zrobić. W życiu i pod wodą, nie? Szczególnie pod wodą. Ja miałem kiedyś taką sytuację, nie wiem, czy was o tym mówiłem, bo ja sam dużo nurko-, nurkowałem, nie miałem po prostu kolegi do nurkowania. I no miałem swój sprzęt, więc chodziłem sam na nurki, nie? I kiedyś zrobiłem sobie przerwę chyba dwa tygodnie. Nie nurkowałem i poszedłem na nurka, zaplanowałem sobie wszystko co i jak. I zmieniłem plan. Najgorsze, co można robić, nigdy tego nie się nie robi, nie? Jak sobie zaplanujesz, to musisz po prostu podążać za tym planem. A ja po prostu zrobiłem wbrew, wbrew temu, co mnie uczyli i zmieniłem sobie plan. I podjąłem decyzję, że zrobię sobie deep dive, czyli głębokie nurkowanie, nie? Licencję mam do czterdziestu metrów i tak do czterdziestu metrów staraliśmy się zawsze nurkować, ale czasami zdarzało się tam na przykład zejść na czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, tam do pięćdziesięciu metrów. Tylko wiadomo, wtedy przez dekompresję żeśmy przechodzili i tak dalej. No a ja tutaj zszedłem wtedy, pamiętam, sześćdziesiąt chyba trzy metry. sześćdziesiąt trzy albo na sześćdziesiąt siedem, już nie pamiętam teraz, nie chcę kłamać. I nagle taki boom, nie? Dostałem takiego gwoździa. To, to jest taki moment, wiesz, to, ta narkoza azotowa, nie? Czujesz się w sekundę, tak jakbyś wypił, nie wiem, litr wódki. No. Jesteś tak pijany, że po prostu nie wiesz, o co chodzi. I ja tak się rozglądam, mówię, o, o co chodzi? Ja potem to konsultowałem z bardzo, ale to ba-, no z taką elitą nurków na świecie, nie? Eee, tutaj koledzy. I na Panglao, nie? I po, on, potem wam powiem, co oni mi powiedzieli, nie? Ale pierwsze co, ja tak patrzę, gdzie ja jestem, taką orientację straciłem. Patrzę na komputer, nie widzę nic, mgła po prostu, nie? Ja mówię, nie, no i teraz tak chwilę się zastanowiłem, spokój, bo to najgorzej to możesz spanikować, nie? I to nie wiesz, czy idziesz w dół, czy idziesz do góry, po prostu tracisz kompletnie orientację, plus do tego no, masz taki, jakbyś pijany był i nic nie widzisz, nie? Na komputerze mgła. I w pewnym momencie wpadłem na pomysł, żeby wyjść z tego gówna, w które się pakowałem, to jedyne, co mogę zrobić, to Wypuszczać, napompować sobie B C D, nie? Bo jak napompujecie dużo, dużo powietrza do tej kamizelki, w której jesteście, no to wtedy za-, zaczynacie się unosić do góry. A jak się unosicie za szybko, to komputer będzie wam piszczał, informował was, pi, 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 że za szybko idziesz. Więc takim sposobem wszedłem na dwadzieścia metrów. Po prostu pompowałem powietrze. Szedłem do góry, jak słyszałem, że komputer mi piszczy, to troszkę opuszczałem, nie? Opuszczałem, opuszczałem, dodawałem i tak jest bardzo ryzykowne, najlepiej mieć spare tank, czyli dodatkowy jeszcze zbiornik, nie? Z powietrzem. Ja miałem tylko jeden, bo to bardzo szybko się powietrza pozbywacie, szczególnie jak jesteście głęboko bardzo, nie? To, Jezu, to jest tragedia, to moment powietrze schodzi. No ale udało mi się zejść chyba do dwudziestu metrów. Gdzieś tak między dwadzieścia a piętnaście mnie puściło, tak, tak w tych okolicach. Już widziałem na komputer, już widziałem, że muszę tę kompresję zrobić, więc zrobiłem tę kompresję. Starczyło mi powietrza, tak, starczyło mi. Wyszedłem z tej wody i jak wyszedłem już na plażę, to po prostu całe jakieś dyle, dylerki dostałem, nie? Ren, dopiero mnie nerwy puściły, dopiero złapałem tą panikę taką, nie, że... Znaczy, no nerwy mi po prostu całe ciało moje chodziło, nie mogłem w ogóle tego opanować, słuchajcie. Przez chwilę miałem taką po prostu trzęsiawkę, nie? Potem siedziałem, myślałem dużo i potem skonsultowałem to z chłopakami. No mówię, taka elita dla nurków. Do jednych z najlepszych nurków na świecie się zaliczają. To gość, który no, eksplorował w ogóle cave diving, nie? Czyli jaskiniowy nurek i eksplorował te wszystkie jaskinie po świecie, jeździł, robił taki guide i opisywali dla nurków po prostu te jaskinie, nie? I nowe odkrywali, więc mega gość. No i powiedziałem o tej sytuacji, on mówi: Mariusz, w tej sytuacji, w której miałeś, to najlepsze, co mogłeś zrobić, to właśnie to. Nic innego mu do głowy nie przyszło. No. Dobrze, że po prostu na tyle trzeźwo myślałeś, mimo tego stanu takiego upojenia alkoholowego przez azot, to, że po prostu podjąłeś taką decyzję, nie, i sam sobie pomogłeś. Bo no, dużo osób by nie wyszło z tego, by się po prostu utopiło, zostałoby pod wodą, nie? Ja sobie po prostu zdałem sprawę, że no, od utraty życia byłem tyle, nie? Nie siedziałbym już tutaj. No. I wtedy, bo mi się wydawało, bo ja już miałem tych nurków, nie wiem, ze trzysta.
Może ze trzysta pięćdziesiąt, nie wiem. Wydawało mi się wtedy, że ja po prostu już jestem dobrym nurkiem, nie? I to jest właśnie to, co gubi ludzi. Że wydaje mi się, że są super, że, że wiedzą wszystko, a taka sytuacja po prostu otwiera ci oczy, że jednak nie jesteś taki super i popełniasz błędy i taki błąd może kosztować cię utratę życia, w najlepszym przypadku twojego, a jak jesteś jeszcze z kimś, to komuś możesz zrobić krzywdę albo e, wszyscy razem utoniecie, no po prostu. <laughs> W technicznym nurkowaniu, patrz jak się o nurkach rozwinąłem, w technicznym nurkowaniu, nurkowaniu, znaczy tak, w rekreacyjnym, czyli to co ja robię i wiele osób, no to jest taka zasada, że bierzesz zawsze buddy ze sobą, czyli masz gościa, który po prostu z tobą jest obok i jak coś się dzieje, to jeden drugiemu pomaga. W technicznych nurkach już tego nie ma, każdy na swoją rękę idzie. Jak się komuś coś dzieje, to jest po prostu dobra wola, czy ktoś ci pomoże, czy nie. Z reguły ci nie pomoże, jak się coś dzieje tobie przy technicznych nurkach. Jesteś zostany, zostawiony sam sobie. Dlatego, że jak ktoś, bo jesteście na bardzo niskiej głębokości, nie? Jak coś tam się dzieje z tobą przy technicznych nurkach, no to jeżeli decydujesz się na pomoc takiej osobie na takiej głębokości, nie wiem, tam sto metrów na przykład, czy sto pięćdziesiąt, nie? To ryzykujesz swoje życie i duże prawdopodobieństwo, że ty też nie wyjdziesz z tej wody, nie? Więc przy technicznych nurkach tego nie ma, a generalnie jak giną, giną nurkowie, to giną techniczni nurkowie właśnie, nie? Ci, którzy schodzą najgłębiej. Nie można schodzić tak głęboko, jak ja zszedłem, bo tam bardzo szybko, zaraz, nie wiem, książki mówią, że sześćdziesiąt siedem metrów to już jest tlen toksyczny i już dostajesz po prostu, ciało paraliżuje. Chodzi o to ciśnienie parcjalne, nie? Tam chyba było, nie pamiętam już teraz, chyba sześćdziesiąt siedem metrów, że to tlen już zdaje się toksyczny tak bardzo, że cię po prostu, no zatrujesz się, nie? Oddychając tlenem. E, ale to książki mówią jedno, a życie mówi co innego. No inne, inne są zasady dla turystycznych, takich rekreacyjnych nurków, jak ja robiłem, inne są dla technicznych, inne są dla wojskowych, nie? Wojskowi to już w ogóle mają wyśrubowane, czyli w ich książkach jest jeszcze co innego napisane, że można jednak niżej zejść, o to mi chodzi, nie? I techniczni też. Po prostu trzeba obliczyć ciśnienie parcjalne. No, jak to wygląda.
Poszedłbym na nurka, powiem wam, że już długo nie nurkowałem, może bym poszedł. Jakbym miał pozwolenie na pracę, to bym, to bym mógł w dive shopie pracować też, nie? No między innymi po to robiłem te kursy też, nie? Żeby zrobić tego dive mastera. I może kiedyś, jak będzie mi się chciało, chociaż tak, nie wiem, tego instruktora, nie? Teraz na tylko instruktora w sumie musiałbym zrobić. Ciekawe, jakie to koszty. Jak ostatnio sprawdzałem, to było coś koło stu, stu dwudziestu chyba tysięcy peso, czy jakieś dwa tysiące dwieście, dwa tysiące trzysta dolarów. No ale wiesz, jak to można zrobić też po taniości, nie? Po prostu zatrudniasz się w dive shopie, robisz klientów i, i ci to za darmo zrobią, no. Tylko za egzaminy płacisz, tylko musisz po prostu odpracować, nie? O to chodzi. Także też jakaś tam alternatywa do pracy, nie? Że mogą po prostu nurkować w tej shopie. A fajne to jest, bo też jedna rzecz. Bardzo, ale to bardzo się chudnie. Nie ma nic lepszego na odchudzanie niż nurki. To mogę wam powiedzieć, nie? Trzy nurki to chyba macie pięć albo sześć tysięcy kalorii, nie? Spalacie? Więc jak wychodzicie z tej wody, to możecie jeść cały dzień, możecie jeść, a i tak tego nie. Zawsze mniej zjecie niż spalicie, nie? Dlatego nurkowie są jak patyki takie. Tylko jednego nurka znam, grubego, który regularnie, mówię, nurkuje, nie? Bo tu chodzi o regularne nurkowanie, bo jak nurkujesz raz na jakiś czas, to okej, ale jak regularnie nurkujesz codziennie po dwa, trzy nurki, to nie ma takiej opcji, żebyś był gruby, czy brzuch miał, czy coś. I się przydało! A fajnie się czułem, ale rzeczywiście męczące trochę to nurkowanie jest, powiem ci, jak bierzecie tak klientów pod wodę dwa, trzy razy dziennie, to jest z tymi ludźmi, oni nie potrafią nic, musisz ich nauczyć, nie? Potem pilnować ich pod wodą i ich na smyczy prowadzisz, nie? Trzymasz jednego w jednym ręku, drugiego w drugim, a jeszcze trzeciego między nogami trzymasz, nie? Jak się tam nie, coś dzieje, to po prostu musisz ogarnąć kogoś, mając jeszcze dwie czy tam jedną osobę z boku, nie? Takie odpowiedzialne bardzo. No, tyle. Koniec. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Hej.